Cześć, zapraszam Was dzisiaj na film, którego na moim kanale bardzo długo nie było, ale na Instagramie bardzo prosiłyście po mojej wizycie w jednym ze sklepów tedi, o którym nie miałam wcześniej zielonego pojęcia i bardzo żałuję. Dlatego od razu ostrzegam, jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy, nie oglądajcie tego filmu dalej. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć naprawdę sporo ciekawych gadżetów do domu i nie tylko, które są w bardzo przystępnych cenach, to oglądajcie film dalej, zapraszam. Wiecie już, że jestem fanką wyszukiwania różnych bardzo ciekawych ofert w sklepach typu Pepco, Biedronka i więcej takich właśnie cudów pojawia się na moim profilu na Instagramie. Tam wrzucam na bieżąco moje rekomendacje z wizyt w różnych sklepach. No nie powiem, że jest to moje hobby, bo źle to zabrzmi, ale po prostu nie lubię wydawać dużych kwot pieniędzy na rzeczy, które można kupić po prostu na rynku tanio. I kiedyś już przewijało mi się w wiadomościach to cudo, czyli tedi, sieć sklepów, o której ja wcześniej nie wiedziałam, natomiast okazuje się, że jest dość popularna. I trafiłam na ten sklep w Babicach pod Warszawą. Naprzeciwko jest w ogóle Deals, więc jeżeli lubicie tego typu akcesoria do domu, rzeczy D I Y, to będziecie po prostu na miejscu w raju. Obok jest też Pepco, Kik, wszystko w jednym miejscu. Ale wracając do sklepu tedi, muszę Wam powiedzieć, że byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tym, co w sklepie zastałam. Nagrałam nawet dla Was taką bardzo krótką relację telefonem, ale wydaje mi się, że co nieco tam widać i słychać, więc zobaczcie może teraz, jak to wszystko wygląda na miejscu. Potem pokażę Wam, co przyniosłam ze sobą do domu. No dobra, zobaczmy, co tak zachwalałyście w tym sklepie. Dobra, oficjalnie już kocham ten sklep. Zobaczcie, ile tu jest gadżetów. Boże, bardzo mi tego w Polsce brakowało. Zawsze w Stanach e, uwielbiałam tego typu sklepy. No i teraz jest. I zobaczcie, ile przeróżniastych, naprawdę bardzo ładnych toreb prezentowych. cztery złote, a nie tak jak w, nie wiem, w Empiku dwadzieścia złotych za torbę prezentową. Różne, różniaste, cała ściana. <laughs> Coś dla herbaciar na jesień, zobaczcie. Tu na pewno wchodzi jakiś litr, spokojnie. Jak jeszcze raz robiłabym wesele, to na pewno byłby to sklep, do którego bym przyjechała po różnego rodzaju akcesoria. Naprawdę bardzo ciekawe rzeczy w super cenach. No to jakie ładne, weselne. Super. No po prostu wyjść z podziwu nie mogę. Nie słyszałam nigdy wcześniej o tym sklepie. To jest w ogóle sklep w Babicach, ale w Warszawie jest jeszcze kilka. No i oczywiście w innych miejscach w Polsce. Masa rzeczy do rękodzieła.
Piękne też tace po dwadzieścia złotych. Zobaczcie. Do biżuterii, kosmetyków.
No to fajne musi być.
A, tu pewnie to sobie wieszasz i tu masz ledy w środku. Ale piękny zegar. Wow. Ale spójrzcie, jakie to jest piękne. Bierę. O, i pamiętam, jak miałam mieć swoje wesele. Strasznie chciałam mieć taką księgę gości w formie ramki z takimi serduszkami, które goście mogą wrzucać. Zobaczcie, za trzydzieści pięć złotych. O, tu zobaczcie na przykład za dwadzieścia pięć złotych taki lightbox. Swojego czasu były bardzo modne. To naprawdę jest bardzo dobra cena. A oprócz tego mnóstwo gadżetów, zarówno do włosów, jak i do domu. O, pamiętam modę na cotton balls. Zobaczcie, po dwadzieścia złotych zestawy. To jest też bardzo fajna lampa w takim industrialnym stylu. I też po trzydzieści osiem złotych. No tu jeszcze taki ananas fajny. Są tutaj też te lusterka, o których kiedyś Wam mówiłam. Tu kosztują trzydzieści pięć złotych i też macie wersję z powiększeniem z tyłu. Hmm? Tu mamy dalej tipsy, organizery, graty do domu. A, a tu w ogóle są super organizery. Takie szufladki kosztują pięćdziesiąt złotych. Organizer na patyczki pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych. O, i to sobie osobiście kupiłam na pędzle, kredki i tym podobne. piętnaście złotych. Tu jeszcze mamy coś takiego. Dyszka na waciki. Też w dobrej cenie. I jeszcze tu są takie szufladki. O, proszę bardzo. Też trzydzieści pięć złotych. Bardzo dobre ceny. Dział Home też mi się bardzo osobiście podoba. Ten zestaw szklanek wygląda naprawdę super. Piękne kolory. One kosztują dwadzieścia pięć złotych. Tu z tyłu są jeszcze takie tęczowe opcje. Ale żeby to był zestaw tylko z tych kolorów, no to byłoby pięknie. Co tu jeszcze mamy?
Fajne słoiki na przetwory. Tu wczoraj kupiłam sobie butelki na sok pomidorowy, o, które wyglądają właśnie tak. Będą idealne do soków. Mhm. Dużo tego naprawdę. Mini kosz na śmieci. dziesięć złotych, nawet żeby go mieć na biurku pod ręką. Zabieram ze sobą. Tu też przygwizdy do kuchni. To jest fajna rzecz do ziemniaków, żeby szybko wycinać frytki. <laughs> Proszę bardzo. Nawet kubeczki jednorazowe na kawę można kupić. Cuda. Cudeńko. O, to sobie może wezmę. Ta mini tarka też jest fajna. Do imbiru na przykład. Jakbym miała więcej miejsca, no to jeszcze pewnie sprawiłabym sobie taką zastawę. Piękne. To też fajne. Pojemnik na herbaty. Oczywiście nie mam na to miejsca w domu. <laughs> I tu jest jeszcze taki sam akrylowy. Tak się zastanawiam, że można go fajnie użyć do kosmetycznych gadżetów. Trzeba by tylko zmazać ten napis T. I byłby naprawdę ekstra. O, i na pewno spodoba Wam się to, że jest trawa pampasowa, którą w ogóle stacjonarnie dorwać jest bardzo ciężko. Taki pęk kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ja swoje zamawiałam z internetu i oczywiście były droższe od tych, a wyglądają identycznie. Są też rzeczy do domu. Drabina, <laughs> doniczki, kieliszki, kubeczki. No i masa pięknych, sztucznych kwiatów, łącznie z wypełnieniami, na przykład jeżeli chcecie zrobić flower boxa. A tu macie przepięknie wyglądające sztuczne kwiaty. No i to, co mówiłam, gadżety, które posłużą też do zorganizowania <laughs> wesela, czyli wszelkie tego typu rustykalne klimaty. Sznurki w dobrych cenach. To pudełeczko jest też przepiękne. Nawet na jakieś waciki, cokolwiek. Piękne.
To fajne. <laughs> Skarbonka. To, co mi się jeszcze osobiście bardzo spodobało, no to właśnie tutaj ciąg dalszy tych rzeczy do rękodzieła, czyli jakieś takie rzeczy do stuningowania. Kleje, farby, płótna do malowania, nawet, słuchajcie, brystole kolorowe. I to jest też fajne, na przykład takie skrzyneczki drewniane, które można sobie zrobić pod siebie. Ramki i weselna, popularna ozdoba. <laughs> Te kółka z liśćmi. Ta taca też jest przepiękna. Oczywiście nie mam na nią miejsca. <laughs> Podkładki pod świece. To jeszcze jest bardzo ładne. Mm. O, to kosztuje sześćdziesiąt złotych, ale piękne. Nawet na owoce na stół w takiej formie. No, to chyba już wiecie, czego się na miejscu spodziewać. Ja od siebie dodam tylko tyle. Wybierzcie się tam, kiedy macie sporo czasu do zabicia, dlatego że asortymentu na miejscu jest całe mnóstwo i wszystkiego ma się ochoty dotknąć, pooglądać, więc naprawdę warto mieć sporo czasu, żeby mm, przejrzeć. No wiadomo, nie wszystko, ale mieć na to czas. Już Wam pokazuję zatem, co ze sobą do domu przyniosłam i jedna z rzeczy, pierwsza, którą chciałabym pokazać, to jest coś, co jak zobaczyłam na miejscu, to po prostu zagrały mi oczy, dlatego że już to podkreślałam, ja nie lubię wydawać ym, dużych kwot pieniędzy na rzeczy, które nie są rzeczami pierwszej potrzeby. No i właśnie taka taca z lusterka, którą za chwilę zobaczycie, nie jest takim, taką rzeczą. Kiedyś kupiłam sobie właśnie identyczną niemalże w T K Maxie, kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych, natomiast ta, którą teraz zobaczycie, kosztowała dwadzieścia złotych. Nie różni się absolutnie niczym oprócz ceny, no i kształtu, ale to myślę nie ma aż tak dużego e, znaczenia. Ta kosztowała dwadzieścia złotych. Myślę, że jakości absolutnie odmówić jej nie można. Taka taca będzie naprawdę bardzo estetycznie wyglądającym ekspozytorem na Waszą biżuterię, na kosmetyki, na co tylko sobie po prostu zamarzycie. Mam wrażenie, że ten styl pasuje do naprawdę wielu różnych wnętrz, więc po prostu kupując coś takiego, no nie można popełnić błędu. Zresztą dwadzieścia złotych, słuchajcie, no o czym tutaj mowa? Ja zawsze kupując tego typu rzeczy, gdzie właśnie mamy lusterko albo szkło, przyglądam się dokładnie każdemu rogowi, kantowi, ściance, żeby zobaczyć, czy na pewno nigdzie szkło nie odprysnęło, bo potem w domu można się niemile zaskoczyć. A wiadomo, jak działa polityka w różnych sklepach w Polsce i wcale zwroty nie są tak chętnie przyjmowane, więc lepiej po prostu poświęcić kilka dodatkowych sekund w sklepie na miejscu, przyjrzeć się temu, czy na pewno to jest coś, czego I dopiero ewentualnie, wiecie, wrzucić to do koszyka. Jestem absolutnie zachwycona, naprawdę no, du- dużo pieniędzy można oszczędzić, wyszukując tego typu perełki w sklepach, które oferują trochę niższe ceny. A to jest, moi mili, bardzo podobny organizer, jak możecie zauważyć. Proszę bardzo, tutaj po prostu to złoto nie błyszczy tak bardzo. Tylko ten został kupiony właśnie w T K Maxie i tu jeszcze nawet mam cenę przyklejoną i, i słuchajcie, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia złotych. Więc yy, o czym mowa? Wiecie już chyba, że ja bardzo lubię znajdywać dla Was takie perełki, które możecie przemyśleć w kobiecych wnętrzach. I to jest absolutnie coś, co zasługuje na Waszą uwagę. Zobaczcie, taki piękny, szklany pojemnik, tak go nazwijmy roboczo, ale to, co przykuło moją uwagę, to jest to piękne takie, no starodawne jednak wykończenie szkła z pokryciem, zobaczcie, takim holograficznym, więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowo, kiedy pada na to światło. Mamy tutaj oczywiście tą pokrywkę i myślę, że śmiało można użyć tego jako po prostu organizera na waciki, na patyczki, jeżeli chodzi właśnie o, o wykorzystanie tego w takim kontekście beauty. Ale myślę, że sprawdzi się to też pięknie jako po prostu cukiernica na stole. E, A kto nam tego zabroni? Zobaczcie, no naprawdę prze, przepiękne. Biorąc pod uwagę, że uwaga, kosztowało tylko piętnaście złotych. To jest naprawdę fenomenalna cena za coś, co wygląda tak pięknie. No ale idziemy dalej. Na sekcji z rzeczami do domu, tam gdzie stały osłonki, doniczki, znalazłam też coś takiego. E, to nie jest do końca mój styl, ale stwierdziłam, że pokażę Wam to, dlatego że mam wrażenie, że nadal panuje ogromna moda na te akcesoria właśnie holograficzne e, i myślę, że wielu osobom się to spodoba. To jest właśnie taka szklana, czekajcie, to jest uchwyt do świeczek do podgrzewania według producenta, aczkolwiek znowuż nie sugerowałabym się tam tym tak do końca. Myślę, że śmiało można w to, zobaczcie, wstawić pędzle i będzie Wam to służyło, stojąc na przykład na biurku, jako stojak na pędzelki. Zobaczcie, no super to wygląda. I to kosztowało również piętnaście złotych. Bomba. W temacie organizerów zostanę jeszcze przez chwilę, dlatego że wtedy im znalazłam jeszcze jeden organizer, który myślę, że bardzo się Wam spodoba, bo akrylowe organizery cieszą się cały czas bardzo dużą popularnością. No i tutaj mam taki organizer właśnie z trzema przegródkami. To, co mi się spodobało, to to, że on jest dość wysoki, więc śmiało możecie tutaj wstawić właśnie pędzle albo na przykład kredki e, i mieć wszystko pięknie poorganizowane, na przykład, nie wiem, kolorami, czyli brązy, kolory jaskrawe, kolory jakieś, nie wiem, naturopochodne, e, albo śmiało można to wykorzystać jako organizer chociażby do kredek, mazaków, do pędzelków, na przykład do malowania obrazów, no cokolwiek. Tak jak mówię, Zastosowań tego typu organizerów jest całe mnóstwo. Na pewno mojej fantazji tutaj aktualnie nawet zabrakło do tego, do czego Wy jeszcze macie pomysły, na przykład coś takiego wykorzystać. Ten organizer również kosztował piętnaście złotych i biorąc pod uwagę, ile takie organizery w sieci, jak i stacjonarnie mogą kosztować, to uważam, że jest to naprawdę, naprawdę bardzo dobra cena. Fajne jest też to, że znowuż mamy ciekawe tłoczenie, które nie jest takie proste, to co zazwyczaj się widuje, czyli po prostu gładkie ścianki. Mam wrażenie, że wraca trochę jednak ten styl taki starodawny i, i jest to właśnie taki styl szkła bardzo mm, zdobnego. No wygląda to naprawdę bardzo ciekawie, biorąc pod uwagę jeszcze jego cenę. W sklepie kupiłam też sobie taki mini kosz na śmieci i już Wam tłumaczę, do czego mam zamiar go używać. Zazwyczaj kiedy się maluję albo maluję swoje klientki na stanowisku, które mam tutaj w studiu, e, brakuje mi czegoś, żeby wyrzucić na przykład, nie wiem, wacik, patyczek, e, jednorazowy aplikator. E, nie chce mi się wtedy, wiecie, schylać do dużego kosza. Fajnie jest jednak mieć coś dosłownie pod ręką, a taki malutki kosz na to pozwala. Dodatkowo, wiecie, tutaj obrotowy taki, um, obrotowy, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie kosztował dziesięć złotych, bo to na pewno Was interesuje i był dostępny chyba w dwóch albo trzech kolorach, natomiast stwierdziłam, że biały będzie no, najbardziej taki uniwersalny. Wydaje mi się, że taki mini kosz bardzo fajnie się też sprawdzi u, u dziecka w pokoju, na biurku, kiedy chce sobie po prostu, nie wiem, zatemperować kredki, powycinać cokolwiek. To jest po prostu bardzo poręczne i można dzięki temu e, łatwo, sprawnie tego użyć. dziesięć złotych. W sklepie trafiłam też na przepiękną osłonkę i znowu się powtórzę, w innych sklepach, do których zaglądałam, te osłonki kosztowały zdecydowanie więcej niż w Tedim, dlatego w końcu się skusiłam. No i taka osłonka, słuchajcie, ona ma w ogóle, żebym Wam tutaj mogła od razu powiedzieć konkretnie, piętnaście na piętnaście, więc tutaj wejdzie już naprawdę spory kwiatek, zresztą porównajcie z wielkością mojej głowy. I ta osłonka kosztowała również dwadzieścia złotych, więc to naprawdę uważam, że za tego typu wykończenie jest bardzo, bardzo dobrą ofertą. No takie bardzo to jest glamour. Nie wiem, czy się znowu powtarzać, ale no to jest według producenta osłonka do kwiatka. Wy to możecie wykorzystać do, do czego akurat tego po prostu potrzebujecie. dwadzieścia złotych. Na tej relacji, którą Wam tutaj pokazałam ze sklepu, wspominałam o tym, że jest tam po prostu cała ściana z przepięknymi torbami na prezenty. I ja zawsze mam ogromny dylemat, jak idę do jakiegoś sklepu. Przeważnie, kiedy muszę kupić taką torbę na przykład na jakąś okazję, nie mam za dużo czasu i robię to dość spontanicznie i kupuję po prostu to, co jest, więc y, kiedyś przypominam sobie taką sytuację z Empika, kiedy spieszyliśmy się właśnie na wesele, no i zaglądamy tam, patrzymy, a tam torba prezentowa kosztuje, słuchajcie, dziewiętnaście złotych, więc No to uważam, jak na rzecz, którą zazwyczaj ktoś wyrzuci za chwilę do kosza, jest trochę za drogo. Te, te torby coraz piękniejsze pojawiają się na rynku, ale fajnie, jeżeli jednak cena jest przyjazna portfelowi, słuchajcie. No i kupiłam, zobaczcie, taką torbę, którą zamierzam wręczyć naszym znajomym w dniu ślubu. Przepiękna, zobaczcie, tłoczenie, które właśnie odstaje od tego e, białego e, papieru, e, więc no wygląda to moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawie. Dodatkowo wstążeczka. Słuchajcie, nic dodać, nic ująć, taka torba kosztowała cztery złote. Na miejscu było też masę takich toreb trzy D, które teraz ostatnio na rynku mm, są modne, czyli gdzieś tam jakieś fruwające, nie wiem, cekinowe bąbelki w środku. No dla dzieci to absolutnie można oczopląsu dostać, ale no ja serdecznie polecam. Mam ostatnio taki zwyczaj kupowania, nie wiem, trzech, czterech toreb prezentowych, takich neutralnych, które mogę dać komuś na imieniny, urodziny, rocznice i mieć po prostu zawsze w domu, kiedy potrzebuję. No, no to jest różnica, słuchajcie, wydać cztery złote za torbę, a dwie dychy. O tym, że tedi jest rajem dla osób kochających D I Y, e, trzeba, myślę, powiedzieć. Ja sprawiłam sobie e, taką gąbkę, to jest chyba sizalowa, o ile się nie mylę. Cegła florystyczna, tak się to profesjonalnie nazywa. Natomiast jeżeli śledzicie moje Instastory, to wiecie, że em, jakiś czas temu, na Dzień Matki bodajże, wykonywałam sama flower boxa dla, dla mam. E, no i właśnie takiego flower boxa wykonuje się za pomocą takich gąbek. To się zanurza w misce wody, e, to porządnie tą wodą nasiąka. E, no i tutaj możecie sobie po prostu wbijać, jakie tylko macie ochotę, kwiaty żywe. Dzięki temu one w tym flower boxie mogą postać przez jakiś czas. No i taka cegła kosztowała pięć złotych. W hurtowniach florystycznych te gąbki można kupić taniej, no ale ja w żadnym sklepie takim, który nie jest hurtownią, na przykład na giełdzie z kwiatami, nie widziałam tych, tych no, cegieł, tak to nazywajmy już teraz profesjonalnie. E, więc dobrze wiedzieć, że coś takiego można jednak kupić e, w normalnych godzinach, bo jednak giełda florystyczna jest, słuchajcie, czynna tam chyba od trzeciej w nocy do dziesiątej albo do dwunastej czasami, więc e, po dwunastej jednak też taką cegłę można sobie kupić. Bardzo serdecznie polecam w ogóle spróbować sobie zrobić takiego flower boxa samemu. Wygląda to przepięknie i dodatkowo myślę, że mm, ofiarowanie komuś takiego flower boxa, którego sami zrobiliście, jest sto razy bardziej doceniane niż, wiecie, taki kupiony. Poza tym to moim zdaniem jest bardzo takie relaksujące zajęcie. Jeżeli chodzi o dział beauty, bo o to było sporo pytań na mojej skrzynce instagramowej, to muszę Wam powiedzieć, że oferta jest raczej uboga. Bardzo fajne jest to, że jest sporo organizerów tych akrylowych. Widziałam nawet te takie ozdoby cekinowe, które swojego czasu robiły prawdziwą furorę w sieci przy okazji makijaży festiwalowych.
Na miejscu skusiłam się natomiast na te takie nożyki do brwi. Zobaczymy jak z jakością, aczkolwiek myślę, że nie będą odstawały od tych, które już używałam. Te kosztowały pięć złotych za trzy sztuki, to jest cena podobna, którą można zastać na AliExpress. Więc wydaje mi się, że też naprawdę bardzo w porządku. No i jak praktycznie w każdym tego typu sklepie kupiłam zalotkę. Na razie mam jeszcze rzęsy po liftingu, ale kiedy już przerosną i będą znowu proste jak druty, no to będę musiała po prostu do zalotki wrócić. E, Dlaczego mówię, że kupuję ją w, w różnych sklepach? Dlatego, że stwierdzam, że nie trzeba wydawać fortuny na zalotkę, żeby efekt był spektakularny. I powiem szczerze, że jedna z moich ulubionych zalotek pochodzi właśnie z chińskiego sklepu i kosztowała osiem złotych. Ta natomiast, którą tutaj widzicie, kosztowała piątkę. No i zobaczymy, dam jej szansę, kiedy te, tylko tak jak mówię, wyprostują mi się już znowu rzęsy. E, mam różne doświadczenia z tanimi zalotkami, zarówno bardzo dobre, jak i bardzo średnie. Kiedyś kupiłam zalotkę chyba w sklepie Deals, o ile się nie mylę. To była tania zalotka, ale bardzo się zdziwiłam, kiedy zobaczyłam swoje rzęsy po odciągnięciu zalotki od oka na zalotce. Tak, zalotka przycięła mi tutaj końcówki w zewnętrznym kąciku. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło i tylko raz. Więc no zobaczymy, jak będzie tym razem. pięć złotych za zalotkę. Bardzo taka zwykła, klasyczna. Mam wrażenie, że one się najlepiej jednak sprawdzają. Nie mogłam wyjść ze sklepu oczywiście bez czegoś do kuchni. Ja jestem gadżeciarą w tym kontekście. Lubię gotować, lubię testować różnego rodzaju właśnie gadżety. No ale tu o gadżetach w sumie nie ma mowy, dlatego że to są raczej takie rzeczy w kuchni bardzo niezbędne. Kupiłam sobie zestaw dwóch takich sitek bardzo drobnych. Tego mi brakowało, takich właśnie małych, drobnych, dlatego że nie wszystko jednak przez duże oczko oczywiście można przepuścić. Plus jednak fajnie, jak czasami można coś takiego oprzeć o, o mały rondelek albo o kubek po prostu. No i taki zestaw kosztował cztery złote. Również uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra cena za zestaw dwóch sitek. Kupiłam sobie też taką uroczą mini tarkę i już Wam tłumaczę, po co ją w ogóle wzięłam. Ona kosztowała, słuchajcie, dwa pięćdziesiąt. Czasami, zwłaszcza teraz w sezonie jesienno-zimowym, lubię sobie zetrzeć po prostu imbiru do herbaty. Albo na przykład, co tam się jeszcze ściera, czekoladę na przykład. Ale przede wszystkim myślałam o imbirze, kupując tę tarkę. Właśnie nie chce mi się brudzić tej dużej jednym kawałkiem imbiru, który no, jest malutki. No to wolę sobie jednak ufajdolić taką mini tarkę za dwa pięćdziesiąt, którą mogę sobie wrzucić po prostu do szuflady ze sztućcami. No urocze to jest. Mam tutaj jeszcze jedną rzecz.
kuchenną. To są takie klipsy, które e, po prostu posłużą mi do zamykania produktów już otwartych, żeby nie wietrzały na przykład albo nie wysychały. E, trzy klipsy, które dość mocno właśnie ściskają. One kosztowały pięć złotych. Czegoś takiego w ogóle w kuchni nie mam. Zazwyczaj po prostu owijam torebki gumką, recepturką, ale chciałam zobaczyć, jak sprawdzi się coś takiego, e, więc zobaczymy. No i już ostatnia rzecz, pewnie się zdziwicie, to są pędzelki. Chwyciłam je oczywiście na tym dziale takim kreatywnym. E, zestaw, słuchajcie, sześciu pędzelków, siedem złotych. Wydawały mi się tutaj e, bardzo porządne jakościowo. Ja absolutnie nie zajmuję się malarstwem, aczkolwiek trafiłam ostatnio w centrum handlowym na takie obrazy, o których w ogóle powiedziała mi moja siedmioletnia chrześnica. To są obrazy, które maluje się po numerach. One mają po prostu, mm, każde pole jest po prostu oznaczone swoim numerem, któremu odpowiadają różne kolory farbek. No i wybieracie sobie po prostu taki obraz z oferty danego sklepu. Dołączone do zestawu są właśnie pędzelki, chyba trzy takie proste farbki, no i oczywiście płótno już z ramą. Bardzo uspokajające zajęcie. Nie miałam pojęcia, że, co, że coś takiego mnie zainteresuje, bo tak jak mówię, nigdy malarstwo, malowanie obrazów mnie nie interesowało, ale wydaje mi się, że na te zimne wieczory, kiedy trzeba będzie sobie znaleźć jakieś zajęcie, to właśnie to jest idealne rozwiązanie. Od razu mówię, nie trzeba mieć talentu. Waszym jedynym zadaniem jest tak naprawdę dość skrupulatne zamalowywanie em, pól odpowiednimi kolorami. No i to tyle. Naprawdę będziecie bardzo zaskoczeni tym, co z każdym dniem będziecie na tym obrazie widzieć. Tutaj pokażę Wam może to, co do tej pory udało mi się zmalować. W ogóle obraz wybrałam dlatego, że bardzo, ale to bardzo przypomina mi zdjęcie, które mamy zrobione w Tajlandii z moim mężem Arnim. No i tak właśnie jakoś sentymentalnie um, zrobiło mi się, jak, jak widziałam ten obraz, stwierdziłam, że spróbuję. I wiem już, że to jest pierwszy, ale nie ostatni tego typu obraz, który namaluję. Tak jak mówię, bardzo odprężające zajęcie. No i właśnie stwierdziłam, że przyda mi się kilka dodatkowych pędzelków poza tymi podstawowymi z zestawu, żeby mm, móc po prostu ten obraz precyzyjnie mm, malować. No, więc siedem złotych. Ale tak jak mówię, różnego rodzaju akcesoriów, narzędzi do, do rękodzieła znajdziecie w sklepie tedi. Całe, całe mnóstwo. Żeby była jasność, ten film absolutnie nie jest sponsorowany przez sieć sklepów tedi. Gdyby tak było, oczywiście o tym bym Wam powiedziała, bo zawsze mówię o współpracach.
E, ale wiecie już, że ja lubię się dzielić z Wami takimi dobrymi zakupami. Po prostu dobrymi zakupami. I myślę, że takie dobre zakupy właśnie w tych sklepach ym, zrobicie. Bardzo polecam zajrzeć sobie na stronę. Nie wiem, czy działa tam sklep online, ale na pewno można sprawdzić, czy macie w swojej okolicy taki sklep. Więc ja od siebie na pewno z, naprawdę z całego serca rekomenduję. Na pewno będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. Ode mnie to już dzisiaj wszystko. Dajcie mi koniecznie znać, jakie inne sklepy Was interesują, do jakich Wy lubicie się udać po tego różnego rodzaju pierdoły. No myślę, że tak to można nazwać. No, to czekam na odpowiedzi. Buziaczki, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach.